Rampnął świat. Na posiew ziarna można liczyć. Miniaturyzują się pentagramy, jak i klitoris wielkiej nierządnicy. Glob zmienia oś. Politpoprawnej wiary idioty ciąży wszak hybrydowy islam jełopów zgniłej Europy. Multikur kulti. Młot nie wykuje sierpa w kuźni. Bredzą najsztuby, smalone duby, a Petru rozumowi bluźni. Walą się sceny i kulisy, gazownie, TV, kominterny. Lud powstał z kolan i nie będzie tak mierny, wierny i koszerny. Polska bastionem Europy, jako nasz wieszcz nie bez powodu, tak o nas nazwał, gdyż będziemy niebawem Chrystusem narodów. Wyjące stada hienoelit, niucymes times pryska jadem. My, kiedy my żyjemy? Trumpnął czas wypieprzać. Amen.